Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku objaśniającym duchy, moi drodzy. I dzisiaj zbliżamy się już w sumie powoli do końca serii objaśniania duchów, bo już mamy dzisiaj 18, czyli bliźnięta. Tak, no i zacznijmy sobie może jak zwykle od opisu. Bliźnięta pojawiają się doniesienia, że te duchy naśladują nawzajem swoje działania, atakują na przemian, aby zmylić ofiarę. Utrudnienia. Każdy z bliźniąt może się rozgniewać i zaatakować swoją ofiarę. Ułatwienia. Często wchodzą w interakcję z otoczeniem w tym samym czasie. Dziękuję serdecznie, duszku, że mnie tu atakujesz. I tak, bliźnięta są często mylone z tym, że to są dwa duchy, ale tak naprawdę to de facto to jest jeden duch, który po prostu ultra szybko się przemieszcza. I to nie jest tak, że to są dwa duchy, tylko ten duch ma najzwyczajniej w świecie, że tak powiem, drugie ramię, że tak powiem. I tak, może zacznijmy od faktu, jak można się sugerować, że trafiliśmy na Twinsy. Otóż, widzicie tutaj wykres aktywności, prawda? I macie, jeśli duch z aktywności 1 tutaj, jak widzicie, przeskoczył do aktywności 3, mamy taką ukośną linię, nie? Tutaj, tak jak widzicie. To gdyby się trafiła interakcja podwójna Twinsów, bo wiadomo, Twins może dwoma itemami rzucić naraz, czym możemy go pomylić z poltergeistem, tylko że on to będzie rzucał na przykład na dystansie jednego, powiedzmy, mielibyśmy pokój w piwnicy i on by rzucił gdzieś na początku piwnicy, nie? Wtedy można się sugerować, że jest coś a la Twinsior właśnie. I jak to możemy rozpoznać? No jeśli mamy tą krzywą linię, to ona może iść w ten sposób, że właśnie idzie tak jak na ukos, ale jeszcze w trakcie, zanim dojdzie do tego szczytowego punktu, jeszcze bardziej troszeczkę skręci. Tak jakby była trochę mniejsza aktywność, trochę albo trochę większa aktywność, więc jak mamy takie załamanie w ukośnej linii, to możemy się sugerować, że to są twinsy, ale wiadomo jak to jest, nie zawsze będzie to valid, więc nie powinniśmy się tym sugerować. I tutaj mam przygotowaną właśnie, mam przygotowaną tutaj sól posypaną, żeby to jakoś wam zaprezentować, jak to mniej więcej wygląda, bo tutaj duch oczywiście nie zrobi. Tak jak tu mamy, nie? Mamy taką po prostu linię. Taka linia, że idzie w górę i w dół, to tutaj mamy tak, że idzie trochę w górę, trochę skręca i dochodzi do tego punktu zamiast tak stricte na ukos iść, nie? Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi, ale to jest tylko sugestia wizualna. No i kontynuując, Twinsy. Co mają Twinsy? Twins mają Spirit Boxa, mają EMF-a i mają mroźne temperatury. I czym się właśnie charakteryzują duchy? Duchy. Twins. No...
Mamy głównego Twinsa i mamy decoy Twinsa, tak jakby. Czyli powiedzmy, że duch jest obecny w tym pokoju i tutaj byśmy mieli mroźne temperatury, prawda? No to tutaj mamy głównego Twinsa, a tutaj powiedzmy w kuchni jest decoy Twinsa. To główne dowody, które będą nam się wyświetlać, będą dotyczyły właśnie tego głównego, więc tu byśmy mieli wszystkie te właśnie freezingi, spirit boxy i EMF-y, a decoy by tam działał i mógłby sugerować, że no tutaj coś się dzieje, że to jest jakiś dziwny duch, albo właśnie bliźniak, nie? I jak to działa? Twins bazowy podczas hunta to jest Twins wolniejszy, czyli ten, który będzie miał 90% prędkości zwykłego ducha, natomiast Twins Decoy, czyli Twins szybszy, będzie... O, jak mi się pięknie czołgał. Będzie miał prędkość 110% i głównie hunty powinny... Znaczy inaczej. Szanse na hunta od każdego z bliźniąt są 50 na 50, więc to nie jest powiedziane, że raz będziemy mieli szybszego, raz wolniejszego Twinsa. Po prostu jest to losowe. Ale szanse na hunta właśnie Twinsa decoyowego są dużo mniejsze niż... Znaczy dużo mniejsze. Są mniejsze niż szansa huncenia tutaj przez Twinsa podstawowego. Także jeżeli macie... Tak w podsumowaniu, jeśli macie się czymś sugerować, to tak jak myślę, możecie się tutaj lekko sugerować tymi krzywymi na wykresach monitorów, jeśli je macie. Albo najprościej w świecie mówiąc, możecie też wyczekiwać huntów, nasłuchiwać i patrzeć, skąd te duchy huntują. No bo jeżeli macie tutaj freezing, a duch wam zacznie działać gdzieś tam dalej, albo tam dalej zacznie hunta i rozpoznacie, że jest troszeczkę szybszy, to najprawdopodobniej dealujecie z twinsami. Och, Boże, te duchy coraz... Im dalej w pulę duchów, tym robią się trudniejsze do tłumaczenia, ale mam nadzieję, że mniej więcej rozumiecie, o co mi chodzi. Także pamiętajcie, linia na monitorach aktywności, prędkość ducha i to, czy dostajecie kilka interakcji naraz z różnych lokacji. No, a tymczasem to było na tyle. Jeżeli odcinek wydał się pomocny, to zachęcam do lajkowania, do komentowania, do subskrybowania i widzimy się w kolejnym odcinku, także nie.